Czterokrotnie w ciągu roku spotykamy się na boiskach Zaspy i Przymorza i zawsze gramy w plenerze. Adresujemy e, ten pomysł do zespołów niezrzeszonych, e, niezrzeszonych w klubach sportowych, ale też nie zamykamy się, jeżeli chłopcy grają w jakichś klubach, e, na to, żeby mieli tutaj, e, nie było to boisko dla nich dostępne. Formuła jest otwarta pod warunkiem, że tego dnia e, osoby nie będą paliły, nie będą zachowywały się agresywnie, nie będą spożywały alkoholu, będą działały według zasad fair play, bo to nam głównie przyświeca.
Zobaczyliśmy ogłoszenie na klatce kolegi, a nazwa przyszła tak dzisiaj. Improwizowaliśmy szybko,
I co, przyjechaliście tutaj po co?
żeby wygrać.
Dzisiaj gościmy czterdzieści dwa zespoły, to jest około trzystu dwudziestu y, uczestniczek i uczestników.
Jesteśmy tutaj właściwie co roku, nawet e, dwa razy do roku. Byłyśmy dwa tygodnie temu, jesteśmy teraz. Także bardzo nam się podoba. No, możemy się sprawdzić z innymi dziewczynami, nie jest to duże boisko, tak? Jest to też coś innego, bo gramy na mniejszym, czyli coś podobnego do hali, z tym, że na dworzu.
Najpierw są eliminacje w grupach i, i w zależności od kategorii wiekowych e, naj-, z grup awansują dwie drużyny, tak jak na wielkich e, imprezach typu Euro czy Mistrzostwach Świata, czyli wygrani w grupach awansują do tak zwanej fazy pucharowej i dalej systemem pucharowym.
To jest futbol, no, to jest piłka nożna, którą, którą się gra, to jest jedyny sport drużynowy, k- którym się gra nogą, a nie ręką. Ani nie jakimiś... No, oryginalny jest.
Kijami ani.